I'm learning by the sea.
Jesteśmy tutaj dzięki gościnności Centrum Łowicka, a przede wszystkim dzięki wielkiemu sercu pani dyrektor i wielkiej wrażliwości na sztukę, ale też na, myślę, świat, który nas otacza i na Haiti i jej potrzeby.
At me. Waves are whipping at me. I'm learning by the sea.
Te obrazy są autentyczne. Ci ludzie, którzy malują, często nie mają wykształcenia. Oni malują, bo czują i odbiorca to widzi.
To są obrazy takie wesołe i większość e, kolorów to tutaj dominują barwy ciepłe.
I oglądam pierwszy raz taką sztukę. I ona przemawia do wyobraźni, ona sięga tak głębiej do duchowości człowieka.
Najbardziej mi się podoba ten obraz, który jest tutaj pokazany, e, pierwszy z brzegu, e, gdzie przedstawione są zwierzątka. Generalnie mojej córce, jak chodziłem tutaj po wystawie, najbardziej się spodobało, najdłużej staliśmy pod tym obrazem.
Me. That makes me feel like a man.
Mamy dzisiaj wieczorem w ogóle poddać się rytmowi języka francuskiego i go słuchać go zupełnie jak muzyki. I nawet jeżeli wszystkiego nie rozumiemy, to musimy po prostu y, pozwolić sobie po prostu falować na języku francuskim zupełnie jak na falach Morza Karaibskiego.
Mais que de veille et d'insomnie ont dilaté la pupille de la dernière goutte de pluie tombée au premier fruit cueilli. Lourde marche des cavernes magiques à l'envol des engins balistiques, douloureuse et périlleuse accélération de l'histoire par un ange de lumière, éclaireur qui tient la tête de la caravane, avant-garde que j'appelle révolution, vif éternuement à décongestionner les narines obstruées du temps, car je regarde toute révolution pour un éternuement de l'histoire.
Woman is watching me. That makes me feel like a man. I'm walking down the street. I'm carried by.
Jestem niezmiernie wzruszona, że widzę wszystkich Państwa dzisiaj wieczorem z nami. Ja pozwolę sobie zamiast mówić, pokazać Wam krótki film, który pozwoli Wam zrozumieć, jakie są nasze działania na Haiti. Jak wiecie, jest to projekt budowy szkoły, którą od y, właściwie dwóch lat intensywnie y, prowadzimy.
I'm walking down the street.
A woman is watching me. That makes me feel like a man.
Pan ambasador Haiti w Niemczech i w Polsce, pan Patrick Saint-Hilaire.
Autant dire à Madame Sophia, à la Fondation et à vous tous qui supportez la Fondation, les actions de la Fondation en Haïti, que vous êtes en train de rendre un grand service à la nation haïtienne. Au nom de la jeunesse haïtienne, au nom du peuple haïtien, je vous dis de tout cœur un grand merci.
Teraz czas na muzykę. Niech będzie muzyka, niech będzie teraz radość. Cieszmy się wszyscy razem z tego, że buduje się szkoła.
I am just saying. Uh, okay, so mm, mm, I want to ring. I am dead, dead. I am dead. Mm, this morning. Now we're gonna sing a very special song. This is the song about love. I like to see the natural curves in your hair, mm, the color of your skin and the lines of your chin. I love to hear your ears. I love to see your ears. I love to hear you sigh, oh, or rather till you cry. Do you love me? Why, why? Because I love you. Mm-mm-mm-mm. Do you love me? Me? I'm asking you, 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 you. Do I love you? I would say I do. Thanks a lot, ladies and gentlemen. Just be in love.